Ja osobiście, jako ja, no, <laughs> wychowałem się trochę anarchistycznie. I mnie się nieustannie wydaje, że i staram się z tym walczyć, że społeczeństwo chciałoby mnie do swoich ram wtłoczyć i ja się mam im podać i nieustannie większość tych dialogów, które to są tych postaci, to są postaci żywcem wzięte z życia, ze świata, które spotkałem, które mnie tak traktowały, chociaż ja nie jestem taki jak zaświatowiec, ale może bym chciał być taki, albo może bym nie chciał. W każdym bądź razie jest to ktoś, kto nieustannie jest konfrontowany z rzeczywistością, z tym światem, z tymi ludźmi, bo wszyscy ludzie zawsze mają na nasz temat jakąś swoją opinię i chcieliby nas zmieniać.
Z ludźmi.
Mało się spotyka ludzi, którzy nas akceptują takim, jakim jesteśmy. Na ogół nawet najbliżsi przyjaciele zawsze będą mieli jakąś jednak uwagę co do naszego zachowania, co do tego zachowania, naszych planów, naszych działań, naszych pomysłów. Wszystko jest konfrontowane. Zresztą pomysł był w ogóle pokazać świat, jakim on jest, a którego nie chcemy przyjmować do wiadomości, że świat jest opresyjny. Rzeczywistość jest opresyjna. Nieustannie jesteśmy kontrolowani. Nie przyjmuję jakiejś konwencji, że będę pisał w takim stylu, według jakichś takich zasad, które stosował ktoś. Ja prawdopodobnie jestem nimi wypełniony i one ze mnie wypływają nieświadomie, no bo no, jesteśmy jakimś takim pojemnikiem, w którym się zbiera to wszystko, co przeczytamy, przeżyjemy i tak dalej. Ważne jest też to, co się przeżyje, nie tylko to, co się przeczyta.
Mhm.
To warto na to zwrócić uwagę, bo mam czasami wrażenie, że niektórzy żyją już tylko literaturą, a jednak bardzo ważne jest też życie. I mam nadzieję, że w tej książce jest też dużo tego życia.
Mhm.
I u mnie jest to, że ja, bo teraz jest modne, zresztą poeci teraz wszyscy piszą powieści.
Tak, jest, tak.
To jest taka moda. Ja to robię już dawno, więc to nie jest...
Byłeś koryfeuszem tej mody.
Tak, tak. Zacząłem tą falę. W każdym bądź razie jakby robiłem to na dwóch zasadach. Znaczy nie da się według mnie jednocześnie tego robić.
Mhm.
Ja od ponad 3 lat nie napisałem wiersza, więc jestem jakby w pisaniu prozy teraz się specjalizuję, dlatego mówię o sobie nawet już oficjalnie, że jestem byłym poetą.
Mhm. Mhm.
No bo poetą się bywa, a ja byłem. I pisanie prozy jest kompletnie odmienne od pisania wierszy, chociaż wiem, znam takich, którzy piszą wiersze tak jakby pisali prozę, no ale to... Zresztą nawet też jest, nawet chyba wczoraj o tym pisałem, że byli tacy, którzy twierdzili, że ja nawet jak pisałem poezję, to pisałem prozę. Być może, no. Mamy takie czasy, kiedyś to było tak jak w muzyce, jak ktoś grał metal, to grał metal, jak grał punk rocka, to grał punk rocka, teraz jest to wszystko wymieszane.